Witam. Witam w bardzo możliwe ostatnim odcinku już z unboxingu paczuszek. Nic nie dropi, pieniążków nie ma, ludzie tego nie oglądają, tylko po dziesięć osób, tylko fani. Miały być dwie paczki na sam koniec, ale niestety będzie jedna, bo panie w Empiku mnie wyruchały i mogłem kupić tylko jedno niestety. No i to taka zwykła. No i jak dropnie, to, to może będzie ciąg dalszy, może będą, a jak nie, to może będzie odcinek raz na miesiąc, raz na dwa. Zobaczymy, albo już w ogóle nie będzie. No cóż, no to otwieramy, no i zobaczymy, co los ma w kartach na, dla mnie napisane. Cyk, to do wyjebania. Czy jakoś tu się bierze? Dobra, będzie tak jak jest. Tutaj kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Cyk. I tak, pierwsza karta energii jak zwykle. Nie wiem, co to jest, śmieszne. Prostokątny robak. Jakiś trainer. Extra drill. Darumaka. Jakieś nowe gówno. Indeedee. Czy jakoś tak. Growlithe, proszę bardzo. Falinks. No, nie wiem, co to jest. Morpeko. Nie wiem, co znaczy single strike. Nie wiem, czy to, że tylko z dodatku tego, czy coś. Victini jest tym reversem. No i zobaczmy, ostatnia karta. Czy odda, czy nie odda. I proszę Państwa. Uuu, hu, hu. Czyżby? Czyżby to był znak? Czyżby to był znak, że jeszcze... Że jeszcze Pokemony ze mną nie skończyły i z moim portfelem. Ciekawe, ile to kosztuje. Dam tutaj pieniążek. Ja sobie zaraz zobaczę z ciekawości. No nie może się cieszę, ale tak naprawdę, no jak będzie kosztować powyżej mm, trzech złotych, to może będę kontynuował tą serię. Zobaczymy. Jeśli macie propozycje na rozwinięcie tego, żeby jakieś inne ciekawe rzeczy czy coś, to mówcie. Dla fanów przewiduję po jednej karcie. Specjalnie dla nich, dla tych dziesięciu osób, co mnie oglądają. Mogą się upomnieć, jak mnie spotkają, żebym dał im kartę i atakował kartę im dam. Jakoś losowo najtańszą, bo nie będę więcej na nich wydawał, prawda? No i zobaczymy. Także dziękuję bardzo. No i na razie.